Dzień dobry. Zabrałem was do lasu, w góry i nie ma miękkiej gry. Dopiero tu wjechałem. Tu już jakieś podjazdy. Długie, wcale nie krótkie. I strome. <laughs> Dobra. Długo mnie nie było na YouTubach, więc dzisiaj trochę popodjeżdżam, trochę pozjeżdżam i pokażę wam moje nowe M T B. Ja wiem, że to już jest uh, siedemdziesiąty piąty rower w tym roku, no ale dostałem go od bezdomnego, więc mogę wam pokazać. Uh, ostro, dobra. To ja podjeżdżam, a wy zostańcie przy teleodbiornikach, bo może nawet będzie dzisiaj ciekawie. Dzisiaj powiem wam, taka jazda bez planu. Na razie się przeokrutnie męczę, bo jest mega stromy podjazd. Przełęcz Trzy Buki. Wczoraj tam ten, tędy zjeżdżałem. No i postanowiłem, że muszę go podjechać, bo było mega stromo. Więc jedziemy. Mam jakieś trzynaście kilometrów, trzysta metrów przewyższeń, więc jakoś delikatnie to nie jest. A dopiero co do lasu wjechałem w sumie. Także nie planuję dzisiaj nic. Pozjeżdżam w jakieś różne drogi. Może coś fajnego. Może jakiś fajny widoczek, punkt widokowy. Nie wiem, turystyka. A, no bo w sumie jak coś, to u mnie tylko turystyka. Ścigać to się nie będziemy. Napinać też nie. I tu będzie fajnie i wesoło. No i obiecałem wam na początku, że... Albo może nie obiecałem, nie pamiętam początku filmu. Ten podjazd jest naprawdę gruby. <laughs> Że pokażę wam mój rower myty by, no to wam pokażę. Ale to jak znajdziemy jakiś ładny widoczek i jak skończę ten cholerny podjazd, bo tu jest grubo. Sobie teraz pomyślę, że miałbym mieszkać w jakichś płaskopolskach, nie mieć tego pod domem, to aż mi jest szkoda takich ludzi. No ale życie. Mogli się urodzić gdzie indziej. Dobra.
Widzimy się przy jakichś widoczkach albo na końcu tego podjazdu. Zostańcie przy telewizorach, bo tu się będzie działo. Albo i nie. Zobaczymy. No dobra, to to jest ten nowy rower otrzymany od pana Marka, byłego kolarza zawodowego, który był bardzo dobrym człowiekiem. Widział, że ja jeżdżę, no to mówi, a weź sobie ten rower, mi i tak się nie przyda. A ja mówię, no dobra, panie Marku, a może pan wystąpi u mnie na kanale. Chciał wystąpić, ale niestety już nie żyje, więc co ja wam mogę powiedzieć? No, rower ładny. Trek Marlin siedem dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zbudowany na ramie Treka, co jest dziwne. Shimano Deore jeden dziesięć, RockShox Judy. No i w ogóle rower jak rower, no jest ładny. Jest mega dynamiczny, ta, taki, ta geometria jest taka fajna, mi się tak fajnie na nim jeździ. I mogę wam go jeszcze zrecenzować, bo zrobiłem na nim, nie wiem, z, z dwieście kilometrów może, może z trzysta. No niedużo w każdym razie. Jest fajny, naprawdę jest kozakiem ten rower. No i zobaczcie, jaki jest w ogóle ładny. Na tle tych gór wygląda jak wschód słońca nad jeziorem Bielawskim. No, tak właśnie wygląda. Co w nim zmieniłem? Bo zmieniałem w nim. Zmieniłem w nim hamulec przedni, bo ten hamulec przedni hamował, nie hamował. No to było te M T dwieście dziesięć od Shimano. O, super. <laughs> Nieważne. Moja nóżka nie zdała egzaminu. To był tutaj hamulec <laughs> M T dwieście dziesięć. Ym, nie hamował, w ogóle nie hamował. Nie podobał mi się kompletnie. Zmieniłem go na Deore sześćset piętnaście, hamuje ładnie. Przyjdzie też czas na tylny hamulec. Ja sobie siądę na ten rower. Macie kokpit. Do wymiany są jeszcze na pewno platformy, bo to jest dramat, ale już zamówiłem sobie Dartmoor Stream Pro, więc będzie git. Będzie wspaniale. Rower jest kozakiem. Pokazałem wam, ale na jakąś tam recenzję przyjdzie czas później. Także elo! Trochę błota. O matko, za wolno. O, takie to właśnie rowerowanie M T B. Bez błota nie ma zabawy. Dobra, teraz kawałek zjazdu chyba będzie. To tutaj wczoraj leżało powalone drzewo. Jeżeli leży dalej, to nie przejedziemy. A no leży. I trzeba będzie przełazić. To przejdziemy. Ajajaj. Fatalnie. O. Dobra. Przeskakujemy. O.
O, dobra. Udało się. No to lecimy w dół. W sumie nie wiem gdzie. Chyba tu. Się okaże. Tak, na pewno tu. Ja szybko nie zjeżdżam, bo się cykam, cykam. Ale jakoś tam tragedii nie będzie. Idziemy na przełęcz Trzy Buki. Boję się też jechać szybko, bo jest dużo błota, a widzę, że mi się te oponki fabryczne trochę ślizgają. Dlatego na spokojnie. To nie chce mi się przewracać. Już mi się rower sam przewrócił, wystarczy. Dobra, lecimy. Wow, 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 wow. Upadłbym. Nie no, nie upadłbym, ale się ślizgnąłem. Hop. Dobra. Ile drzewa naciętego. W ogóle słońce oślepia. Najważniejsze, że błota nie ma, jest czysto. To jest podstawa. Masakra. Myślę, że ten jeden podjazd dzisiaj wystarczy. Jadę sobie już do domu. Dzień dobry. Taka krótka rundka. dwadzieścia kilometrów. I jest git. Cały upieprzony w błocie. Zabawa przednia. Rower wam pokazałem. Zaraz wam jeszcze pokażę fragment takiego ostrzejszego zjazdu. No właśnie stąd. Ale to już z muzyczką. Koniec tego filmowania. Kończymy w takich oto okolicznościach. Prawie że dwadzieścia kilometrów, pięć stówek przewyższeń. Jest git. Podobało mi się. Mam nadzieję, wam mam nadzieję też. Jeżeli tak, wiadomo, tak lub tak. Zostawiacie subskrypcję i widzimy się w następnych super produkcjach Janusza Kolarstwa. Dzięki, nara, cześć!